Cześć, z tej strony Gofer, no i teraz będzie świąteczny event w Pet Simulator X. A na serio, teraz na serio jest ten update i chciałbym wam powiedzieć, że to co, jakie były leaki i w ogóle to jest na serio, tego było multum. I zobaczmy, co zostało dodane. No oczywiście w update logu. Najgorsze jest to, że jak raz wyłączysz, już tego nie zobaczysz. Mamy g- dwa hype gifty, więc otworzymy sobie je dzisiaj. A na serio mega się cieszę z powodu, że to nie będzie ten event co rok temu. No, same leaki to już mówiły. I co zostało dodane? Nowy świat. No, ta sama waluta co rok temu, ale nie smućcie się. Nowe jajka oraz oczywiście pety. I nowy kalendarz. Yy, znowu jak było coś takiego, że co jakiś czas było, wiecie, zdoby... No, yy, święty Mikołaj przylatywał i dawał różne nagrody. To co będzie znowu. Yy, jakieś szukanie prezentów, yy, jakiś shelf i yy, jakieś elfy na jakimś evencie, shelf, jakiś coś tam. No i znowu jest ta skrzynka, fest, nowa mapa, Snowball Launcher? Co jest? Po prostu. Aha, za tydzień będzie part dwa. To bardzo dobrze. Jestem z tego powodu szczęśliwy. No i zobaczmy, jak wygląda sam w sobie event. Po prostu jest o multum, ale to multum tych nowości, z czego jestem bardzo szczęśliwy. Im więcej, im bardziej rozwinięty tryb, tym lepszy i tym więcej ludzi oraz odcinków oczywiście. Przez jakiś czas nie było odcinków, no <clears throat> nie wiedziałem trochę z czego nagrać, no ale teraz widzicie, jestem znowu tutaj w Pet Simulator X. I ja, dobra, odbieramy to. Claim now, o claim i nowy peciszek. Gdzie on jest? Okej, tutaj jest nowy pet i załóżmy go sobie. On jest rainbow, to mega fajny dla ludzi, którzy... Ej, są lagi, straszne lagi wam powiem. Na serio, to są takie lagi teraz. Można zdobywać tutaj coiny. O, widzowie! Cały world, to nie jest po prostu świat, to jest world. Fajny pecisz, mi się bardzo podoba osobiście, ale zakładamy najlepsze peciszki, no i zdobywamy trochę coinów. W sumie tu gingerbreadów. Zobaczcie w ogóle, co znalazłem. Jakiś prezent. Tylko są straszne lagi. I to jest dosłownie world. To nie jest jakaś mapa. Ło!
No i co? O, jeden na dwadzieścia! jeden na dwadzieścia! A otwórzmy sobie gifta. Hype gifta. No i co będzie, widzowie? Party dog, ale zawsze coś nawet zdobędę za niego. Czemu pisał? What? Te gifty, znaczy nie te gifty, tylko te rzeczy, te prezenty są tak O P? Otwórzmy sobie tego peciszka i ile on daje? On to, nie wiem, czy nie będzie ten... Będę musiał sobie oczyścić E Q. Okej, to jest ten. Dobra. To szczęścia nie miałem. Yy, gifty... A, możecie mi wysyłać gifty w ogóle. Teraz. Yy, jak chcecie, to możecie. Nie zmuszę was do niczego. To zależy tylko od was. Ja w sumie teraz spojrzę, czy... Czekajcie, tu coś jest na kolejnej mapie? Nie wiem, ale idę popatrzeć, czy nie ma kolejnych tych prezentów. A niedługo przejdziemy na hardcora. Teraz, widzowie, ogarnąłem, że jak ten common, którego zdobyliśmy teraz, on jest dopiero z drugiego jajka, a on już sam w sobie jest dosyć mocny. To jak mocne będą ostatnie pety, najlepsze na całym tym evencie? Ja teraz będę szukał tych prezentów, ponieważ spodziewam się, że jak to jest prezent hard, hunt, no, prezent hunt, no, chyba tak, no to będzie to na różnych mapach. Nie tylko na świątecznej mapie, lecz na innych. Ale jak na razie event mega mi się podoba. Widzę dość sporo nowości. No i właśnie widzę kolejny prezent. Więc teraz wam trochę pokażę tych prezentów. No ale wiecie, o co chodzi. Nie, no, nie będę wszystkiego wam pokazywał, każdego elementu, co się dzieje. No, to polecam. Dużo gemów nawet. To ja lecę szukać. A, za długo nie szukałem, ponieważ tu jest kolejny gift. Jak coś. No i kolejny jest tutaj. Polecam, bo już coraz płynniej działa gra. A kolejny prezent jest tutaj. Szukam tego z powodu tego, że na serio może być mocna nagroda. A z tego co wiem, to chyba jest ta nagroda. A, kolejny jak coś to jest tutaj. Kolejny jest na Candy, no w Fantasy Worldzie. A kolejny jest na Hell. No i już osiem. A przy okazji trochę farmię tych gingerbreadów. Kolejnego długo nie szukałem, ponieważ jest tutaj.
I zobaczmy, zaraz, zaraz zobaczymy, czy tam nie ma kolejnego. Kolejny prezent natomiast jest już na Tech Worldzie. Ale nie, myślę, że z tym eventem nie będzie to trudne do odblokowania. Widzicie, już dziesięć na dwadzieścia, czyli już połowa. Ale trochę myślę, że będzie na świątecznym evencie. A natomiast kolejny prezent jest tutaj. Nie, nie, nie jest trudno ich szukać, ponieważ są cały czas na wierzchu. A ten tutaj prezent prawie przegapiłem. A z powodu, że teraz trochę może wam się nudzić, otwórzmy oto tego Hyper Gifta. Kto by się spodziewał, że Party Dog. Kolejny prezent natomiast jest dość w nietypowym miejscu, ponieważ za tym domem na The Voidzie. A kolejny jest już na Accident Worldzie. Spójrzcie, ktoś wydropił mityka, a ja utknąłem. A kolejny prezent jest tutaj i obawiam się, że tam będzie kolejny prezent, lecz niestety chyba tego nie sprawdzę. No, nie sprawdzę. No a kolejny gift jest tutaj. Z powodu chyba już to jest szesnasty gift, no to prawdopodobnie reszta będzie na świątecznym evencie. A co ciekawe, spójrzcie. Ci, którzy wydali na to pieniądze, no serio stracili. Ale te pety były rok temu, więc trochę mały minusik. No ale chyba nie taki mały. Jestem lekko obrażony, ponieważ to jajko było, to jajko było, tego nie było, więc to jakiś plus. Ale czy to było? Na pewno nie. To mogę wam powiedzieć. Tego nie było, bo niektórzy mogli nie grać. No ale... O kurczę, elf. Ha! Coś on robi. Ale zbagowało się. Ja nie wiem, co jest z tym elfem. O, ag agonii mamy. Agony. No nie umiem nawet pisać. Okej. Co się stało? Czekaj. Co on robi? Widzowie. Co to ma znaczyć? I never discovered this present. Aha, czyli nie mogę wykorzystać tego prezentu. Znowu sanie będą. Jej, fajne to było. Na serio, mi się mega podoba. No i mam nadzieję. O, tu jest huge. Chyba. Tak, huge, oczywiście. Właśnie! I ja nie po... <laughs> Ja wiem, że to było do zabawki i było droższe. A to jedno? A nie, dobra, to dziesięć, to dobrze. Jakby było to jedno, to by było chore na serio. To by się tak nie opłacało. Czekajcie, musimy założyć mój zwykły team, bo tu mamy hardcore team. Wbijam na Trading Plaza albo żeby spróbować sprzedać te pety, które mam, albo żeby jakieś kupić, bo może już mają, znaczy nie może, tylko na pewno. Ja się zająłem prezentami. No, ale nie zdobyłem wszystkich niestety. Smutne. No. Tu są nowe peciszki. Okej, dość ciekawe. Nie będę kupywał, bo no nie chce mi się. Znaczy, może kupię. Czekajcie, bo tu ja mam... Merchant? Chłopie, tylko żeby mi nie wykupili. Czy świąteczny jest? Ja. Nie wiem. No serio. Dobra, dla widza. Widzowie, kupiłem dla was. Właśnie kupiłem nowego mityka, ale nie wiem, czy to jest najlepszy. Bo jeśli jest najlepszy, to do niczego, przepraszam bardzo. Mamy jeszcze takie, ale ja chory aż tak nie jestem. Na łeb, żeby to kupywać. Ale sprawdźmy sobie w indeksie. Ale ten odcinek będzie troszeczkę dłuższy. I zaraz przejdziemy na hardcora. I hardcore będzie ciekawy. Czekajcie. Okej, dobra. Jesteśmy, jesteśmy w domu. Jest jeszcze Snowflake Pegasus. Elf Dog? Elf Cat, a to jest już było, to już było. No. A, i można chyba rzucać... <gasps> Jo! Teraz można, nie można, nie trzeba się nudzić na tych trading plazach. Nie wiem. Aha, dobra, sto tysięcy. Ile? Czemu to jest takie? Zmienili. I nowe są, co jest? Dobra widzowie, to będzie na tyle w tym odcinku, w nowym update'cie w Pet Simulator X. No i do zobaczenia.